Bolesław Leśmian. Niewidzialni. Niewidzialnych istot tłumy sąsiadują z nami wszędzie. I kto kogo ujrzy pierwej i kto komu duchem będzie. Błąkają się między nami i po nocy i o świcie. I nie wiedzą, że to właśnie jest wzajemność i współżycie. Oni o nas a my o nich nic nie wiemy, tylko tyle, że bywają nagłe zmierzchy i przychodzą pewne chwile. A łódź moja trwa u brzegu, ponad rzeki głęboczyzną i ta woda, co śni siebie, jest jej grobem i ojczyzną. I ktoś bardzo wieloraki łodzią chwieje i kołysze, aż stwierdziłem wokół zieleń i stwierdziłem wokół cisze, a to oni łódź trącają, upojeni snem i trwogą I odpłynąć chcą koniecznie, lecz nie mogą, bo nie mogą. Sił im starczy do majaczeń w mgle, co w śmierć się sączy błędna, Ale brak im dzielnej mocy, co do wioseł jest niezbędna. A ja pragnę, by łódź drgnęła, gdy się tłum nie zbliżą do niej, I by dłoń ich nieostrożna pozostała w mojej dłoni.